Siemaneczko, z tej strony Maciej. Dzisiaj mamy drugiego grudnia, poniedziałek, godziny poranne. Akurat wróciłem ze służby, zjadłem śniadanie i postanowiłem dla Was nagrać krótki materiał. Krótką relację z naszego gospodarstwa, mała aktualności, co się aktualnie u nas dzieje. E, dosyć długo nie było nas na kanale, około miesiąca czasu. E, dlatego dzisiaj znalazłem małą chwilę, żeby dla Was coś nagrać. Być może jest ktoś, ktoś ciekawy, e, co się u nas dzieje, jak to wszystko wygląda, to chwyciłem telefon i coś tutaj do Was chwilę poopowiadam i za chwilę ruszamy na pole, wykonujemy ostatnie prace polowe. Jak widzicie, do dużego New Hollanda mamy zaczepiony pług. Jesteśmy w trakcie wykonywania ostatnich orek zimowych. Zostało nam jedno pole, na które pojadę razem z Wami. Jest to kawałek dwuhektarowy w łąkach, można powiedzieć takie piaski, także za chwilę się udamy na te pole. W międzyczasie Boguś też przygotowuje rowy przy naszych polach do wiosny. No, czyści, czyści, żeby to wszystko było drożne, żeby to jakoś wyglądało. Także kilka rowów już udrożnił. Teraz właśnie jest na polu duży, małym New Hollandem i rozgarnia ziemię właśnie z wykopanych rowów. Co najciekawsze, co najciekawsze, czym tutaj mogę się pochwalić, to aktualny etap budowy wiaty. Zobaczcie, udało nam się przykryć taką jedną trzecią mojej budowy. Mamy już prawie wszystko zakończone, jeżeli chodzi o konstrukcję. Zrobiłem, tego nie widzieliście, zostały dodane stężenia, no i prawa strona, także konstrukcja jest finalnie na gotowo. Czekam tylko na kolejne, kolejną dostawę blachy, gdyż no nie mogło to wszystko przyjechać, bo nie wiedziałem dokładnych wymiarów. Chciałem, żeby nie było za dużo arkuszy, ani za mało, dlatego potrzebowałem zakończyć całą konstrukcję. Już to jest wszystko zakończone. Są rozwinięte sznurki, pomierzone, także czekamy na blachę. Wystarczy tylko przykręcić i zyskamy kolejne metry tutaj zadaszenia. Wygląda to całkiem fajnie. Jestem bardzo zadowolony z efektu. Jeśli chodzi o film z budowy wiaty, gdzie e, omówię troszkę bardziej szczegółowo budowę, to taki materiał się pojawi za jakiś czas. E, tych filmów będzie mniej, już nie mam jakby pomysłów, co tu nagrywać, nie chcę tych filmów powielać. E, także e, z budowy wiaty jeszcze się pojawi taki film. Jeszcze może będą dwa, trzy filmy do końca roku. Myślę, że chyba nie ma sensu nic tutaj więcej nagrywać. Schowaliśmy już część maszyn, kombajn, który jest aktualnie na sprzedaż, przyczepę. No i potem schowamy resztę maszyn. Nie możemy jeszcze tam nic popodstawiać.
No bo niebawem przyjedzie blacha, trzeba będzie ją wrzucić tam na dach i, i zacząć montować, także tutaj jeszcze musi być przejazd. Także powoli, powoli do przodu. Bardzo ciężka robota, tutaj ostatnie dni to były, można powiedzieć, w mrozie, kręcenie, spawanie, malowanie, także być może od tego złapała mnie ta choroba, ale na szczęście już jest wszystko na prostej. Efekt jest moim zdaniem bardzo fajny. Także film z tego się pod... Także film z tego będzie prawdopodobnie za tydzień, myślę, już będzie blacha pod koniec tego tygodnia, może początek przyszłego. Także już ten film będzie dla Was dostępny. Jak będziecie mieli jakieś pytania, możecie napisać, a ja w tym filmie się do nich odniosę. Eee, nie ma co tutaj przedłużać, szybko robi się ciemno. Zobaczę, czy ciągnik jest zatankowany. Jak jest zatankowany, to sobie ruszymy na pole. Po zaoraniu zostanie nam jeszcze taki poplon do przejechania talerzówką. Nie wiem, czy ja to będę robił, czy Boguś. Ile mamy tutaj paliwa? Coś się podnosi, coś się podnosi. Mam mały problem, niespodziewanie szybko, no może nie szybko, ale niespodziewanie sprzedałem samochód i jestem tutaj bez auta, także być może ktoś ma jakiś fajny samochód do zaoferowania. To może coś polecić. No dobra, będziemy powoli zmierzać na pole i tam zobaczymy, jak to będzie przebiegać ta praca. Już nie ma na co czekać, bo są coraz większe mrozy, także nim ziemia zamarznie, trzeba to wszystko pouprawiać, żeby miało ręce i nogi. No i też tutaj w końcu pod wiatę chyba trafi pług, <coughs> także nie, nie będzie musiał być yy, pod chmurką, jak dotychczas to by, jak dotychczas to było. Bardzo mi na tym zależało. Jak tata tutaj kupił maszyny, no to dla mnie było priorytetem, żeby znaleźć i, i, i wykombinować zadaszenie dla nich, bo no nie, nie ma co ukrywać, no. Z doświadczenia może wiecie, że to co pod chmurką, no to zawsze zdecydowanie szybciej niszczeje. Jak nie słońce, to, to deszcz, mrozy, to wszystko wpływa potem na żywotność e, maszyn, także tak to wygląda. Swoją drogą dawno nie jeździłem tym ciągnikiem, można powiedzieć prawie pół roku.
Nie miałem jakoś okazji, nawet, nawet podczas kampanii ziemniaczanej. E, tym małym jeździłem, kopałem. W transporcie e, działał. Co jest? Ręczny, nieręczny. W transporcie działał Kamil albo tata. O, Bogusia widać jak równa, także być może jeszcze coś dla was nagram. Dobra, nie ma co tutaj przedłużać. E, widzimy się na polu i tam wam pokażę jeszcze chwilę, jak to wszystko wygląda. Może Boguś będzie chciał chwilę pojeździć, to jeszcze wam nagram tutaj, jak wygląda praca z pługiem. No i my jesteśmy na polu. Wykonujemy orkę, już mamy ponad pół pola zrobione, także jeszcze wyjdę z wami, wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Boguś przed chwilą pojechał, jeszcze kilka gałązek miał. Już zobaczcie, jak tutaj został rów wyczyszczony.
E, naszym ładowaczem, trolem e, wywalaliśmy tutaj ziemię na bok, a później Boguś to rozciągał ładowaczem czołowym. Tak to wygląda. Mgła się zrobiła, coś tu zaczyna kropić. A sobie jeżdżę powolutku, delektuję się jazdą. Ten Boguś już krzyczał, że za wolno jeżdżę. Tak to wygląda. Robimy jakieś fotki na miniaturkę. No i to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Tutaj nie ma co przedłużać na siłę. E, mało aktualności z naszego, z naszego gospodarstwa. E, ja się z wami żegnam. Działam, jadę dalej i do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiam.